dwudziestego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku ostatecznie upadł Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, ostatnie rosyjskie imperium. Polska, Polacy oraz cała Europa Wschodnia tęskni za matką Rosją radziecką. Kiedyś wprowadziliście nas w socjalizm, dziś w ukryciu wspieracie nas w tworzeniu prawdziwie wschodniego kapitalizmu. Dziękujemy.
Sojusz nieruszymy Republik Swobodnych spłotiła na wieki Wielka Ruś. Da zdrawstwuje sozdanej wolej narodów jedyny moguczy Sowiecki Sojusz. Sławся Otечество nasze swobodnoje, дружбы народов надежный оплот, партия Ленина, siła narodna nas k torżestwu komunizma wiedziot. Skwoź grozy sijało nam słońce swobody i Lenin wielki nam put ozarił. Na prawoje dzieło on podniał narody, na trud i na podwigi nas wdochnowił. Sławся Otечество nasze swobodnoje, дружбы народов надежный оплот, партия Ленина, siła narodna nas k torżestwu komunizma wiedziot.